Siemanko. Dzisiaj pokażę Wam, jak usunąć inspekcję olejową w Renault Clio trójce z 2009 roku. Tutaj sobie włączymy auto, odpalimy. O, mamy tutaj nawet informację, niski poziom oleju. I teraz tak, tutaj na tej manetce po prawej stronie wybieramy sobie opcję przegląd, czyli tu mamy Verrevision. Wciskamy tutaj te dwa przyciski jednocześnie. A coś tutaj nie idzie, ale jeszcze sobie raz przejadę tutaj w tą stronę. Czekajcie. I teraz przytrzymujemy przycisk. Tutaj przytrzymujemy tylko ten górny na tej manetce. Tutaj nam mryga przegląd 20 000 km. Nie wiem, czy będzie się tutaj to dobrze widzieć. Wyostrzę może. O, jest. Mamy przegląd na 20 000 km. Wystarczy wejść sobie tutaj w opcję, tak jak Wam mówiłem. Inspekcja olejowa, rewizja, 20 000 km. Naciskamy tutaj ten górny przycisk. Jeszcze raz Wam zaprezentuję. Przytrzymujemy go kilka sekund. Zacznie nam tutaj mrygać inspekcja olejowa w ten sposób i to się zeruje na 20 000 km. Dobra, w tym filmie to wszystko. Jak komuś się podobało, to zostawcie subskrypcję, komentarz, like i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.